Hejka na moim kanale. Pokażę Wam dzisiaj wzór w gwiazdki. Tutaj mam już gotowy. Akurat tutaj jest na ukos. Pokażę ten wzór w dwóch różnych grubościach drutów, w dwóch różnych kombinacjach wzoru, z prostym i na ukos. Tutaj jest gotowe serduszko, które jest w tym wzorze. Tutaj ono było wykonane z stu procent wełny. Tutaj jest wykonany ten sam wzór akrylu, tak wygląda. Widać, że jednak jest różnica, więc efekt będzie różny w zależności od tego, jaki wybierzecie rodzaj włóczki. Wzór jest bardzo prosty. Tutaj już wykonałam kawałek na bazie, że wszystkie gwiazdki będą w linii prostej. Czy to widać? I gwiazdki wykonujemy na stronie lewej, czyli zawsze na stronie prawej będą wszystkie oczka na prawo, natomiast na stronie lewej będziemy wykonywać gwiazdkę. I tak, najpierw mamy oczko na lewo przerabione, następnie trzy oczka. Przez trzy oczka przekładamy drut prawy, przeciągamy nitkę, która jest z przodu, nie ściągamy tych oczek z drutu, narzucamy tą nitkę, ona nadal jest z przodu i jeszcze raz przerabiamy te wszystkie oczka. Trzy przez nitkę, z, przeciągając drut prawy i nitkę, która jest z przodu. I dopiero wtedy ściągamy wszystkie oczka. I kolejne oczko jest oczkiem lewym. Czyli jeszcze raz. Nitka jest z przodu drutu lewego, drut prawy przechodzi przez trzy oczka na drucie lewym, przeciąga nitkę, która jest z przodu, nie jest ściągane. Teraz narzucamy nitkę na ten drut prawy i ponownie drut prawy przechodzi przez te same trzy oczka i przeciąga nitkę przez te oczka i dopiero wtedy jest ściągane. I kolejne oczko jest oczkiem lewym. Czyli w tym wzorze gwiazdka powstaje na trzech oczkach poprzez przerobienie tych oczek w jednym momencie jakby trzy razy. Czyli najpierw przekładamy drut przez wszystkie trzy oczka, przeciągamy nitkę, nie ściągamy go z drutu, narzucamy nitkę i ponownie przekładamy drut i przeciągamy nitkę i dopiero wtedy ściągamy.
Zawsze wzór gwiazdki przerabiamy na stronie lewej. Strona prawa, wszystkie oczka są na prawo. Oczywiście przerabiamy je pojedynczo, żeby na drucie była zawsze ta sama ilość oczek. I w ten sposób powstaje nam wzór gwiazdka, który jest w linii prostej, czyli zawsze tam, gdzie mamy gwiazdkę, tam przerabiamy gwiazdkę, gdzie mamy lewe oczko, przerabiamy lewe oczko. Tak to wygląda. Jeszcze raz pokażę. Strona lewa, oczko lewe, następnie gwiazdka, czyli drut prawy przechodzi przez trzy oczka na drucie lewym, przeciąga nitkę, która jest z przodu, następnie jest narzucana nitka na ten drut prawy i ponownie drut prawy przechodzi przez te same trzy oczka i przeciąga tą nitkę i dopiero wtedy je ściągamy. I kolejne oczko jest lewe, gwiazd, kolejna jest gwiazdka, trzy oczka przerabiane jako gwiazdka. I później znów lewe i ponownie gwiazdka, czyli w, w, tym, w tej kombinacji, gdzie gwiazdka jest w linii prostej, jest najpierw oczko lewe, później gwiazdka, później znów lewe i później gwiazdka i tak przez cały rząd. Wtedy właśnie te gwiazdki powstają jedna pod drugą. Wzór jest widoczny na stronie prawej. I tak on wygląda przerobiony z wełny połączonej z akrylem na drutach rozmiar cztery. Tutaj mamy sto procent wełny i wzór, który jest na ukos, też oczywiście gwiazdka. Pokażę, jak go wykonać. Druty rozmiar pięć. Także w zależności od tego, jaki wybierzecie sobie rozmiar druta i rozmiar wełenki, tak będzie ten wzór się nam układał.
I w tej kombinacji oczywiście gwiazdki nadal są na stronie lewej przerabiane. Zrobimy tak. Pierwsze oczko jest oczkiem lewym, następnie trzy oczka przerabiamy jako gwiazdka, czyli drut prawy przekładamy przez trzy oczka na drucie lewym, przeciągamy przez nie nitkę, która jest z przodu, następnie narzucamy nitkę na drut prawy i ponownie przerabiamy te same trzy oczka, przeciągając przez nie nitkę, która jest z przodu i dopiero wtedy ściągamy. Kolejne oczko jest oczkiem lewym i ponownie gwiazdka i kolejne lewe i ponownie gwiazdka. Czyli pamiętamy jedno oczko lewe i gwiazdka. I oczywiście, jeżeli będziemy robić to na ukos, będziemy musieli w kolejnym rzędzie przesunąć nasze gwiazdki. Czyli w tym rzędzie mamy pierwsze oczko lewe i kolejne gwiazdki. Ostatnie akurat wynikowo. Tak wyglądają. Wszystkie oczka na stronie prawej są prawe. Przerabiamy je wszystkie po kolei na prawo. Czyli w pierwszym rzędzie przerabiania gwiazdek mieliśmy pierwsze oczko lewe. To teraz musimy wziąć, żeby nam się na ukos układał wzór, dwa oczka lewe. Czyli dwa pierwsze będą na lewo i dopiero wtedy gwiazdka. Czyli drut prawy przekładamy przez trzy oczka na drucie lewym, przeciągamy przez nie nitkę, która jest z przodu, nie ściągamy z drutu, narzucamy nitkę na drut prawy i ponownie ten drut prawy przechodzi przez te same trzy oczka, przeciąga nitkę, która jest z przodu i jest ściągany. I kolejny to jest lewe i znowu gwiazdka.
I lewe, i gwiazdka, i lewe, gwiazdka. I ostatnie w rzędzie są wynikowe, czyli na lewo. Widzimy, jak wzór powoli już właśnie się układa na ukos. Kolejny rząd prawy, wszystkie na prawo. Czyli żeby nam się układał wzór w gwiazdki na ukos, zaczynając lewą stronę, musimy pierwszy rząd, pierwsze lewe, kolejna gwiazdka, lewe, gwiazdka, natomiast kolejny rząd lewy, już dwa pierwsze będą przerabiane na lewo i dopiero gwiazdka, lewe, gwiazdka. I teraz trzeci rząd lewy będzie, to będą trzy pierwsze lewe i dopiero gwiazdka. Trzy pierwsze oczka przerabiamy na lewo, gwiazdka, później jedno lewe, gwiazdka, czyli między tymi gwiazdkami później jest zawsze jedno lewe, lewe, gwiazdka, lewe, gwiazdka i lewe. Ponownie przerabiamy rząd prawy. Ponownie przerabiamy stronę prawą na prawo. I w ostatnim rzędzie mieliśmy trzy pierwsze lewe, to teraz będziemy mieli cztery.
I dopiero gwiazdka. Cztery lewe i gwiazdka. Pamiętamy, prawy drut przechodzi przez trzy oczka na drucie lewym, przeciąga nitkę, która jest z przodu, następnie nitka jest narzucana i ponownie przez te same trzy oczka przeciągamy drut prawy i nitkę, która jest z przodu i dopiero wtedy ściągamy. Tak właśnie powstaje gwiazdka. Czyli mamy czwarty rząd robienia gwiazdek. Rząd, czwarty lewy rząd oczywiście robienia gwiazdek. I w piątym będziemy robić tak jakby od początku nasz wzór. Tak wygląda nasz wzór na ukos. Myślę, że jest bardzo efektowny. I teraz mamy już tutaj, widzimy na końcu rzędu z prawej strony raz, dwa, trzy, cztery oczka prawe, czyli znowu możemy zrobić na początku rzędu stronie lewej gwiazdkę. Pierwsze oczko lewe, gwiazdka, lewe, gwiazdka, lewe, gwiazdka, lewe, gwiazdka i wynikowo trzy akurat lewe. Czyli pamiętamy, jeżeli chcemy, żeby gwiazdki były jedna pod drugą, to zawsze jest oczko lewe, gwiazdka, lewe, gwiazdka i wychodzi nam wzór, gdzie gwiazdki jest, gdzie gwiazdki są prosto, jedna pod drugą w rzędzie. Natomiast jeżeli chcemy zrobić na skos gwiazdki, Myślę, że nawet wygląda to bardziej atrakcyjnie. Pamiętamy, że zawsze robiąc po stronie lewej gwiazdki, zaczynamy od pierwsze lewe gwiazdka, lewe gwiazdka, a później są dwa lewe gwiazdka, lewe gwiazdka, później trzy lewe na początku gwiazdka, lewe gwiazdka, później cztery lewe na początku, gwiazdka, lewe gwiazdka i od początku znowu mamy, gdzie mamy cztery lewe, to będziemy mogli zrobić pierwszą gwiazdkę ponownie. Mam nadzieję, że wzór Wam się podoba, że jest dość jasno wyjaśniony, jest atrakcyjny, także zachęcam do dziergania.